Witam. Temat na dziś: prosta i szybka naprawa małej dziurki przy użyciu kleju SEMA FIX 414 na zimno. W jednostce, w pontonie w zasadzie, wykonanym z PVC marki Viking. Chciałbym Wam przedstawić, powiedzieć, że kleje z serii SEMA FIX 412, 413, 414 są klejami stosowanymi do produkcji, jak i naprawy sprzętu dmuchanego, przede wszystkim tak zwanych pontonów, ribów, jednostek pływających i co jest bardzo istotną rzeczą, te kleje są sprawdzone i te jednostki, które są naprawiane bądź klejone, są użytkowane na morzach i oceanach, tam gdzie kryterium jakościowe jest jedno z najważniejszych, tak? Nie możemy sobie pozwolić na jakiekolwiek półprodukty, które różnie działają. Oferujemy sprawdzone i pewne materiały do łączenia i napraw tego typu jednostek pływających. Przy użyciu właśnie naszego kleju można szybko i sprawnie naprawić. Tutaj chciałbym Wam już pokazać, spryskując oczywiście miejsce, widać już nasz obszar naprawy. Także jest to stosunkowo mała dziurka. Kolejno ściągamy szmatką, bierzemy aceton i zmywamy okoliczny brud. Po docięciu łatki znaczymy kredką, zaznaczamy sobie obszar naprawy. Następnie powierzchnię matujemy papierem ściernym. I tak samo łatkę też matujemy. Oczywiście łatka jest wykonana też z PVC. Po zmatowieniu odtłuszczamy powierzchnię i łatkę acetonem technicznym, w jedną stronę ściągając brud.
Następnie przygotowujemy do zmieszania odpowiedniej porcji kleju z utwardzaczem. To jest w tym wypadku klej na zimno SEMA FIX 414. Jest baza i do tego utwardzacz 414. Wszystko razem trzeba dokładnie zamieszać. Przycięcie pędzla, tak? Tu mamy krótkie włosie. Musi być krótkie włosie, aby klej było, tyle było kleju, ile powinno być. Przy długim włosku zostaje zbyt dużo kleju. Także przycinamy pędzel i mamy odpowiednią długość, twardość i tyle, co będzie, tyle kleju powinno zostać. Klej nakładamy na ponton i na łatkę. I po nałożeniu mamy tylko jedną minutę na połączenie. I nakładamy na łatkę. Sprawdzamy, czy jest wszędzie dokładnie rozprowadzony. Mija 40 sekunda i ja już postanowiłem, że będę to naklejał. Od dołu do góry, tak aby dokładnie powierzchnie do siebie pasowały, a przede wszystkim było powietrze z podłatki usunięte. Dociskamy, stosując wałek. Sprawdzamy kanty łatki, czy wszędzie jest doklejone, tak? Nigdzie nie jest oderwane, nigdzie nie odchodzi. Kolejną czynnością jest zrobienie oprysku wodą z płynem do naczyń i sprawdzenia, czy wszystko jest szczelne. Po minucie sprawdzamy jeszcze raz, wszystko jest szczelne, nigdzie się powietrze nie wydostaje. Naprawa została prawidłowo wykonana. Teraz możemy już śmiało ściągać taśmę papierową i pozostałości po kredce zmywamy acetonem technicznym.
Na zakończenie w ramach przypomnienia użyliśmy dzisiaj kleju SEMA FIX 414, dwuskładnikowy na zimno. Pozostaje mi wszystkim życzyć powodzenia w tego typu naprawach i do zobaczenia. Cały asortyment potrzebny do naprawy jest dostępny w naszym sklepie internetowym. Zapraszamy.